Psalm o wyborze właściwej drogi, aby pozostać na właściwej drodze. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj zwracam się do każdego z was, którzy stoicie na progu dokonania wyboru. Są chwile, kiedy szukamy odpowiedzi w chaosie świata, wśród głosów obiecujących szczęście, sukces, bogactwo. Ale jest tylko jedna droga, która prowadzi do autentycznego życia, a ta droga zaczyna się od zaufania Bogu. Dzisiaj wspólnie otworzymy Psalm jeden, bramę do całej Księgi Psalmów. Nie jest to tylko wprowadzenie. To duchowy kompas. Posłuchaj go sercem. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Tekst psalmu. Błogosławiony mąż, który nie chodzi w radzie bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w zgromadzeniu zepsutych, lecz w zakonie pańskim jest jego wola. I nad zakonem jego rozmyśla dniem i nocą. I będzie jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, które wydaje owoc w swoim czasie i którego liść nie więdnie. I we wszystkim, co czyni, odniesie sukces. Nie tak bezbożni. Są jak pył, który zmiata wiatr. Dlatego bezbożni nie staną na sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych. Albowiem Pan zna drogę sprawiedliwych, a droga bezbożnych zginie. Bracia i siostry, w psalmie tym zawarta jest fundamentalna prawda. Całe życie człowieka jest wyborem drogi. Psalm jeden przedstawia dwie drogi, dwa style życia, dwa przeznaczenia. Pierwsza to droga sprawiedliwych, druga to droga niegodziwców. To nie jest tylko poetycki obraz, to duchowa rzeczywistość. Zauważmy, że psalmista zaczyna nie od tego, co należy robić, ale od tego, od czego należy trzymać się z daleka. Błogosławiony mąż, który nie chodzi w radach złych, nie tylko unika zła, ale nie wchodzi w harmonię z grzesznym myśleniem. Nie stoi na drodze grzeszników, to znaczy, nie pozostaje na niej, nie przyzwyczają się do ich sposobu życia. I nie zasiada w zgromadzeniu zepsucia, nie staje się częścią tego, co niszczy duszę. To jest droga oddzielenia od Boga i zaczyna się niepostrzeżenie. Najpierw słuchasz, potem przyzwyczajasz się do tego, a następnie siadasz i stajesz się swoim własnym wśród niegodziwców. Ale sprawiedliwy nie jest tylko przeciwnikiem zła. Jego serce żyje Słowem Bożym. On rozmyśla nad zakonem pańskim dniem i nocą. Oznacza to, że chłonie prawdę jak gąbka wodę. Czyta, modli się, zadaje pytania, stosuje słowo w swoim codziennym życiu. To nie religia w niedzielę, to życie w Bożym rytmie. I do tego to prowadzi, będzie jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód.
Nie chwast, nie chwast. Drzewo, silne, zakorzenione, owocne. Woda to Słowo Boże, woda żywa. I tak jak drzewo nie boi się gorąca, tak człowiek żyjący z Bogiem nie boi się prób. Ma wewnętrzne źródło siły. Jego liść nie więdnie, nie traci duchowej świeżości, nie traci rąk, nie wysycha w przygnębieniu. Przynosi owoce, jest użyteczny, nie żyje na próżno i odnosi sukcesy we wszystkim, co robi. Nie w oczach ludzi, ale w oczach Boga. A co z niegodziwcami? Są jak pył, który zmiata wiatr. Spójrzmy na ten kontrast, nie drzewo, ale proch. Bez korzeni, bez owoców, bez kierunku. Ich ścieżka jest niestabilna, ich życie jest pustką. Czas ich osądzi. A oni nie staną przed sądem, ponieważ ich droga jest drogą buntu, a nie pokuty. Ostatnie słowa psalmu są jak pieczęć, albowiem Pan zna drogę sprawiedliwych. To nie tylko wiedza, to troska, uwaga, obrona. A droga bezbożnych zginie. Nie dlatego, że Bóg jest okrutny, ale dlatego, że ta droga sama w sobie prowadzi do zniszczenia, bez Boga, bez prawdy, bez światła. Przyjaciele, dzisiaj Pan stawia przed każdym wybór, którą drogę wybierzesz? Nie możesz iść w obie strony. Niech twoja dusza zostanie przyciągnięta do drzewa nad wodą, do życia, do prawdy. Niech prawo Pana będzie waszym światłem. Moi drodzy, dziś proszę was, byście się zatrzymali. Po prostu zatrzymajcie się. W tym świecie, gdzie wszystko pędzi z zawrotną prędkością, gdzie wszyscy krzyczą, doradzają, przekonują, uwodzą, zatrzymajcie się. Ponieważ to właśnie od tego zatrzymania zaczyna się ścieżka sprawiedliwych. Nie od skoku w świetlaną przyszłość, nie od wielkiego skoku wiary, ale od cichego, uczciwego wyboru, nie chodzić, nie stać, nie siedzieć tam, gdzie nie ma Boga. Tutaj zaczyna się błogosławione życie. Często marzymy o owocach, chcemy widzieć sukces, chcemy czuć radość, chcemy być użyteczni, chcemy być szanowani i kochani. Zapominamy jednak, że drzewo nie wydaje owoców bez korzeni. Bez źródła. Bez wody. Psalm jeden mówi nam jasno, jest tylko jeden sposób na prawdziwie błogosławione życie, a jest nim zakorzenienie się w Słowie Bożym. Nie tylko czytać ją jak starą książkę, ale medytować nad nią. Zagłębiać się w nią. Powracać do niej raz za razem.
Dzień i noc. Nie oznacza to, że musimy zostać mnichami lub udać się do klasztoru. Oznacza to, że każdego dnia, w każdej sytuacji, uczymy się słyszeć głos Boga, ponieważ On już dał nam słowo. Jego wola nie jest ukryta w ciemności, jest przed nami, w Piśmie Świętym. Ale jeśli nie otworzymy Pisma Świętego, nigdy nie usłyszymy tego głosu. Dzisiejszy świat oferuje nam inne korzenie. Mówi, zakorzeń się w pieniądzach, w karierze, w przyjemnościach, w aprobacie innych ludzi. Ale wiesz, co dzieje się z drzewem, jeśli jego korzenie nie otrzymują wody? Usycha. Przez chwilę może wyglądać na zielone. Może trzymać się starych zapasów. Ale wewnątrz zaczyna się śmierć. Powoli, niezauważalnie. Dopóki nie może już przynosić żadnych owoców. Tak samo jest z duszą. Jeśli nie jest karmiona Słowem Bożym, zaczyna więdnąć. Pojawia się irytacja, zmęczenie, uraza, utrata celu. Człowiek zaczyna się miotać, męczyć, tracić siły. A potem przychodzi moment, kiedy wszystko się wali, a on nie rozumie dlaczego. Ale wszystko zaczęło się, gdy usiadł na niewłaściwym spotkaniu. Przyjął złą radę. Przyjął niewłaściwą myśl. Tak łatwo ulec wpływom. Żyjemy wśród ludzi, wśród hałasu, wśród wielu głosów. Psalm jeden ostrzega nas, abyśmy uważali. Kto jest twoim doradcą? Czyje opinie dopuszczasz do swojego serca? Kto mówi ci, co jest dobre, a co złe? Sprawiedliwy to nie ktoś, kto nigdy nie popełnia błędów. To ktoś, kto ufa głosowi Boga bardziej niż głosowi człowieka. Nie jest święty według ciała. Jest święty, ponieważ codziennie szuka Bożego oblicza. Słucha, dokąd Bóg go prowadzi. A jeśli zbłądzi, podnosi się. Nie staje się uparty, nie ukrywa się, przychodzi w pokucie i mówi: Panie, wybacz mi, wskaż mi ponownie drogę. I wiesz, co robi Bóg? Nigdy nie odwróci się od poszukującego. Powie, znam drogę sprawiedliwych. To znaczy, idę z tobą. Obserwuję każdy twój ruch. Chronię cię. Nawet jeśli wszystko wokół ciebie się wali, jeśli wiatr wyje, jeśli ludzie cię zdradzają, jeśli twoja siła się wyczerpuje, sprawiedliwy wie, jestem nad strumieniami. Moja dusza została nakarmiona żywą wodą. Moja wiara jest zakorzeniona w prawdzie. I nawet jeśli upadnę, nie pozostanę w pozycji leżącej, ponieważ Pan mnie podtrzymuje. Ale niegodziwcy są jak pył.
Lekki, piękny, może nawet wydawać się atrakcyjny. Błyszczy, mieni się, ma tysiące planów i zwycięstw. Ale przychodzi wiatr i to wszystko. Psalm nie mówi, że zły jest koniecznie mordercą lub przestępcą. Nie, może to być osoba, która jest miła, wesoła, hojna. Ale jeśli żyje bez Boga, jeśli odrzucił słowo, jeśli jego droga nie prowadzi do prawdy, jest to droga do zniszczenia. To straszne słowo. Ale to prawda. Nie dlatego, że Bóg jest okrutny, ale dlatego, że poza Bogiem nie ma życia. Bez światła jest ciemność. Bez oddechu – śmierć. Bez wody – susza. Bez słowa – zniszczenie. Nie daj się zwieść pozornej stabilności. Psalm jeden nie patrzy na dzień dzisiejszy. Patrzy w wieczność. Gdzie staniesz, gdy wszystko się skończy? Czy staniesz, gdy nadejdzie sąd? A może znajdziesz się wśród tych, którzy nie będą stać? Boimy się śmierci. Ale śmierć to tylko drzwi. Liczy się to, co dzieje się za tymi drzwiami. Sprawiedliwy nie boi się śmierci. Ponieważ jego droga jest w rękach Boga. On nie buduje sobie grobu, on buduje sobie wieczność. Jego nagroda nie jest tutaj, jego dom jest w niebie. Nie żyje dla chwały ludzi, ale dla radości Boga. I dlatego jest szczęśliwy już tutaj. Jest błogosławiony. Szczęśliwy. Nie z powodu pensji, nie z powodu sympatii, nie z powodu doskonałego ciała czy statusu. Ale dlatego, że wie, jestem na ścieżce. Bożej drodze. Bracia i siostry, jeśli czujecie, że zgubiliście drogę, że jesteście zmęczeni, że straciliście kierunek, wróćcie do źródła. Otwórzcie psalm pierwszy, przeczytaj go powoli. Spójrz na drzewo nad wodami. Spójrz na popiół. Pomyśl, kim się staje? Psalm jeden jest lustrem. Nie osądza, ale pokazuje. Wzywa. Mówi, jest droga, jest życie, jest źródło. Nie przegap tego. Znajdź chwilę w ciągu dnia, aby się pożywić. Zanim otworzysz telefon, otwórz psalm. Zanim zaczniesz narzekać, podziękuj. Zanim odejdziesz zirytowany, pomódl się. To jest medytacja dnia i nocy. Nie magia. Nie rytuał. To życie z Bogiem. Proste, ciche, ale prawdziwe. Na tym polega błogosławieństwo. I niech każdy z nas powie dziś Panu, naucz mnie kochać Twoje słowo. Naucz mnie być drzewem zakorzenionym w Tobie. Daj mi owoc, który będzie chwalił Twoje imię. Wybieram ścieżkę sprawiedliwych. Wybieram Ciebie. Amen.
Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.